Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie Dariuszu M. z pięcioma zarzutami, który pan hańbi tą mównicę. Pan powinien być za kratkami, a nie na tej mównicy. Pan kłamie, kłamie, jeszcze raz kłamie, tak jak kłamał pana kolega Morawiecki o samochodzie niemieckim, który se wjeżdża i wyjeżdża, a to żołnierze, którzy bronią naszego bezpieczeństwa w wielonarodowym korpusie, który jest w Szczecinie, w którym Morawiecki bywał, ale dla propagandy próbował coś takiego zrobić. To jest wasze kłamstwo. Tak samo jak wasza minister w Gorzowie pokazuje, są emigranci, są migranci, jest niebezpieczeństwo, a to zespół folklorystyczny, który przyjechał po prostu na festiwal. Kłamiecie, kłamiecie. W 2021 roku najwięcej przestępstw, pani poseł, była właśnie przez was, bo wpuściliście nielegalnych migrantów. To wasza wina, nie nasza. Wasza! I jeszcze jedno. Panie prezesie Jarosławie Kaczyński, zwracam się do pana z wielką życzliwością i powagą, bo wie pan, jak jest w polityce.
Panie pośle.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się jest w trudnej sytuacji.
Panie pośle.
W 2011 roku jego kolega Ziobro pana zdradził i wbił panu nóż w plecy.
Proszę do brzegu. Panie pośle.
A to jest jeszcze większy cynik, jeszcze gorszy człowiek i zdradzi pana w najgorszym momencie. Niech go pan nie broni.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.